Tak, przechodzimy kładką nad rzeką Bystrzyca, w miejscowości Bystrzyca Górna. Widzimy teraz wiadukt w przebudowie na trasie linii kolejowej ze Świdnicy w kierunku Kłodzka. O, taki ładny zakątek. Odpoczynek jakiś można tutaj sobie uskutecznić. I zobaczcie, jaka teraz tutaj się ukaże ładna grota.
Widzicie to? Podejdziemy teraz bliżej i to się znajduje pod torami, pod tą właśnie. O, tak, tak, tak. Tak, wdrapaliśmy się po wale nasypie kolejowym i widzimy teraz świeżo ułożony tor. Nowe szyny, nowe podkłady. To jest tor prowadzący ze Świdnicy w kierunku Kłodzka. O, tak to teraz wygląda. I w tą stronę. To teraz patrzymy w kierunku Świdnicy. To jest jeszcze mały wiadukcik. Teraz zajedziemy pod bardzo wielki wiadukt. Wszystko jeszcze pachnie świeżością.
I wracamy. A tuż obok taka sobie chałupinka, która już wysłużyła się swoim byłym właścicielom i teraz chyba czeka na swoją zagładę lub ewentualnego nabywcę. Jesteśmy w Lubachowie przy wiadukcie kolejowym na trasie Świdnica Kłodzko. Widać, że nastąpiła już znaczna rewitalizacja tego obiektu. Pięknie odnowione elementy filarów. I zaraz spróbujemy się wdrapać po bardzo prowizorycznych schodkach na szczyt i tam się przyjrzeć nowej linii. O, i po tych prowizorycznych stopniach wdrapiemy się na nasyp, a później przejdziemy się nowym wiaduktem. No, na razie się dobrze idzie. Nie sprawia mi to kłopotu, ale tu już widzimy tłuczeń, który się zsypał w czasie prac. No i to po nim będzie pewne utrudnienie. Ale damy rady. Cak, cak. Właśnie bardzo mi ta poręcz pomaga. Się mogę dzięki niej wspinać. O, już jesteśmy coraz bliżej celu.
Tak jest, tak jest. Hopa. I już jesteśmy na górze. Zobaczcie, co tu ładnego widać. Nowe torowisko, nowe podkłady, nowe szyny, nowy śrubunek, nowe płyty w śródtorzu. Zobaczcie, jaki długaśny jest to obiekt. W tą stronę zmierzamy w kierunku Zagórza, a przeciwna strona to w kierunku Świdnicy. No więc idziemy sobie teraz. O, jest. Świeże deski pachną taką substancją zabezpieczającą przed próchnieniem. No ale niestety potrafimy dźwięk i obraz przekazywać na odległość, a zapachów jeszcze nie. Byłoby to ciekawie, gdyby film realizowano w oborze i takie zapachy by się rozeszły po mieszkaniu, prawda? A co innego po łanach zbóż, łąk. O, tak wygląda panorama tutaj z tego miejsca Lubachowa. O, a teraz zrobimy selfie autorowi tegoż filmu. Dzień dobry, Roman Stark z tej strony. Witam moich widzów na YouTubie. Wiadomo, zwracam się o subskrypcję, kciuk w górę i udostępnianie. Dziękuję bardzo. Oglądamy dalej. O, tam widzimy w oddali asfalt prowadzący ze Świdnicy w kierunku Zagórza Śląskiego. No i przejdziemy kawałeczek po moście. Tak, tak widzimy. Każde inne ujęcie to ciekawe ujęcie. O, tutaj widzimy w dole rzekę Bystrzycę, która wypływa z zalewu w Zagórzu Śląskim.
O, tam się już nam wyłania przyszły przystanek PKP w Lubachowie. No zobaczcie, jak z góry wygląda rzeka Bystrzyca z wiaduktu, po którym się przemieszczamy. No dzisiaj mamy sobotę, więc ruch jest spory. Pogoda, jak widać zresztą na załączonym filmie, dosyć przyjazna. No, żadne prace dzisiaj się nie odbywają, więc przejdziemy spokojnie sobie na dworze, na przystanek kolejowy. O, tak tutaj asfalcik z góry widzimy i nazwę miejscowości, że tutaj nam się kończy Lubachów, a tam zaraz zaczyna Bystrzyca Górna. O, mamy jakiś samochód tutaj. No i przejdziemy się teraz. Cak, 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 coraz bliżej przystanku. Skończyły się drewniane podkłady, zaczęły betonowe. O, zobaczcie, jakie tutaj są ciekawie ustawione domki. O, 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 ładnie. Tak, tak, tak. No i spróbujemy wejść na przyszły przystanek jeszcze w budowie. Ale będziemy mieć przynajmniej zaliczone, że byliśmy. Uwaga, niezatrudniony, wstęp wzbroniony. O, taki sprzęt tutaj czeka.
No i zobaczcie, jak ładnie. W lewo Świdnica, w prawo Jedlina Zdrój. Przyszłe tablice informacyjne. O, i tak będzie wyglądał przystanek Lubachów. No jeszcze podejdziemy. No i mamy tablicę informacyjną, że to jest przystanek Lubachów. Tutaj mamy zejście do miejscowości. No, jeszcze zaniedbane schody, ale kiedyś to zostanie uprzątnięte, mam nadzieję. O, schody niewykończone. Musimy się tu wspinać. No i zbliżamy się do asfaltu prowadzącego w lewo na Świdnicę, w prawo do Zagórza Śląskiego. No tutaj mamy drogowskaz w kierunku Jugowic, na wprost i w prawo na Wałbrzych. My wracamy do wiaduktu i tam do samochodu. Tak, idziemy sobie spacerkiem, asfaltem prowadzącym w kierunku Świdnicy. O, tak wygląda wiadukt z innego ujęcia, od strony asfaltu.
Jadą jak szaleńcy. O, zobaczcie, jak to pięknie wygląda teraz. O, o, o. Tak jest. Mamy was! Tak, zrobiliśmy zdjęcie. Idziemy dalej. Tak, teraz widzimy w dole rzekę Bystrzycę. Zbliżamy się do miejscowości Bystrzyca Górna. O, i tu mamy Bystrzycę Górną.
No i teraz wchodzimy na mostek, który nas przeprowadzi nad rzeką Bystrzyca w Bystrzycy Górnej.